Słuchaj, miałem Huge Cata, miałem Huge Pumpkin Cata zbugowanego. Ten jest najrzadszy ze wszystkich tych petów. Jest tylko osiemdziesiąty na świecie i zbyt dużo ich nie ma. piętnaście pieprzonych tysięcy.
Ale czekaj chwilę, co?
No to myślę, <laughs> że już samochodzik można szukać.
Nie no, bez kitu. No, dzień dobry widzowie, jak wiecie, jakiś czas temu, no, przegraliśmy zakład z Puzonem, bo nie zostawiliście dużo lajków. No i generalnie dostaliśmy tego Huge Festive Cata, no i była taka sytuacja, że tam chyba siedem tysięcy lajków miało być w ileś tam godzin, no i generalnie Puzon miał mi zostawić tego Huge Festive Cata, ale...
Alo, alo, jakie siedem? Dzień dobry wszystkim, ale nie siedem, nie siedem.
No, czy tam więcej? Dzień dobry! A to więcej było, nie?
Było, to było, nie, to było dwadzieścia.
dwanaście w dwanaście godzin chyba.
To było dwadzieścia w dwadzieścia cztery, ale jeszcze były suby.
A dwadzieścia, dwadzieścia. A, dobra, dobra, no właśnie widzowie, no i generalnie nadszedł ten smutny dzień, w którym to oddajemy naszego Huge Festive Cata Puzonowi. No i właśnie zawołał mnie tutaj, żeby zgarnąć ode mnie, bo ja niedługo widzowie wyjazd.
Dawaj, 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 dawaj.
I no niestety taka sytuacja, że stwierdziłem, że wam to nagram ze smutkiem.
Stary, to jest sześćdziesiąty piąty na świecie złapany.
Ja wiem, ja wiem.
Widzisz?
A słuchajcie widzowie, jeśli wy wiecie, że warto na przykład zasubskrybować ten kanał, to dobrze, bo sytuacja jest taka, że jeśli zostawicie suba z dzwonem na przykład i sobie napiszecie chcę peta i przy okazji zostawicie lajka, to sobie możecie jakiegoś peta tutaj zgarnąć, którego mam w ekwipunku i y, ogółem polecam. I co Puzon jeszcze chciałeś? Bo właśnie przed odcinkiem Puzon powiedział, że no, no chciał coś i powiedział odpal nagrywanie.
Słuchaj, właśnie, no bo ja coś chciałem, co ja? Od ciebie, bo ty ostatnio bana dostałeś.
No, dosta- no ej, w sumie to jak nagrywam, wczoraj jeszcze miałem bana, stary, no jeszcze banik był wczoraj.
No ale to ty chyba ten, to ty chyba wisisz coś jeszcze, bo tak długo trzymałeś tego peta.
No na przykład, na przykład, na przykład co piszę?
Chyba tak jest, co ja? Słuchaj, wiesz co wisisz?
Co?
Bo ja jestem początkującym streamerem.
No, co?
W sensie już streamowałem kiedyś, przecież my się poznaliśmy streamując.
No tak. No tak, ja, ja pamiętam, ty, y, Minecrafta, Minecrafta nagrywaliśmy.
Złote czasy. I ja myślę, że ty masz niezałatwiony biznes, kurde gościu.
Niezałatwiony biznes, no dobra, brzmi ciekawie.
Tak, masz niezałatwiony biznes, a ja lubię z tobą robić biznesy, bo mi się to opłaca.
No. Mhm.
Nie będę ukrywał.
O, ładna w ogóle, czekaj, poczekaj, przerwę ci na chwilę. Bardzo ładny outfit w ogóle właśnie. Koszulka, patrzcie, how much is your outfit? Tutaj widzowie się pojawiają ceny. Takie ciuchy możecie na grupie Rurioshiego wyrwać. Bardzo ładnie, Puzon, dobrze, że tutaj się reprezentujesz, bardzo ładnie się wozi. No, no to, to prawda, ale dobra.
Trzeba ładnie się ubierać, trzeba. Posłuchaj, Filipku.
No co tam się dzieje?
No ja mam do ciebie sprawę. Sprawę wagi...
Ciężkie, jak ty?
No tak, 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 ale nawet cięższe i zaraz odwołasz te słówka, kochany.
No, co? O.
<laughs> Jak ja wyglądam?
No, drillowo, drip, drip.
Jakiś tam... Drill, drill.
Drill, drill, ocierasz, ociekasz S M T H z grupy Rurioshiego, no.
Haha, a wyślij mi trade'a.
Okej.
Wiesz co to jest drill? Ty, czy ty wiesz, ile to konto twoje jest warte? <laughs> dwadzieścia tysięcy?
No. Przez to, że ja wydałem pieniądze na to konto dużo.
Ja wydałem pieniądze! Słuchaj, kolego. Ja chcę zacząć streamować.
No, ale czemu ty się śmiejesz ze mnie?
Na dwieście ka robię streama. Na dwieście ka robię streama.
Czemu? No na dwieście ka robisz streama.
Jak ty masz zasięgi, to co ja mam?
No.
Ja też mam zasięgi, tak? No nie oszukujmy się, koledzy, przyjaciele.
No. Tak, to prawda, no. Uścisk dłoni, uścisk dłoni, no.
piętnaście pieprzonych tysięcy.
Czekaj, co, co to jest? Ale czekaj chwilę, co?
To jest złoty Huge Festive Cat. Pod koniec eventu zdobyty.
Jest tylko osiemdziesiąty na świecie i zbyt dużo ich nie ma.
Ale do...
piętnaście tysięcy łapek. I jeszcze kidosom swoim mówi, żeby mnie subowały.
Nie.
Ja strasznie chcę te dwieście k subów. Ja mam wolne w złotówki, jesteś moim przyjacielem. Bana miałeś. Mów swoją kwestię, mów swoją kwestię, kolego. Ja, ja poczekam.
Ale ryj mi zamknąłeś trochę teraz, tak szczerze.
No, mów swoją kwestię, mów swoją kwestię. Co, co tam trzeba zostawić?
Ale czekaj, czyli, czekaj, czyli co? Czekaj, czekaj, czekaj. piętnaście koła lajków.
Słuchaj, ale daję dużo czasu. Ja daję cztery dni, piętnaście koła lajków, ale, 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 a, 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 ale, a, a, ale.
Tak, ile dajesz? cztery dni, piętnaście koła lajków i zostawiasz mi <laughs> Huge Festive Cata, który jest ale, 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 no co?
Zasubskrybuj kanał Puzonik, kolego, koleżanko.
Zasubskrybuj kanał, a ile subów musi mieć kanał Puzonik wtedy?
Ile zostawią? Jak zostawią, no to może coś jeszcze dołożymy. Nie wiem, nie wiem, bo ja po prostu, ja chcę zacząć karierę streamerską jeszcze w tle.
Ale czekaj. No to czekaj, to Puzonik, a dziewięćdziesiąt trzy koła masz, okej, dobra.
No, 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 siedem koła brakuje do dwustu.
Dobrze, widzowie, to słuchajcie, powiem wam tak. Generalnie to wyglądało tak, ja wam opiszę sytuację. To wyglądało tak, że my, my ze Puzonem siedzieliśmy teraz trzy godziny na Discordzie i on mi mówi, ej, a pamiętasz tego Huge Cata, co? <laughs> Co?
<laughs>
Mojego? Ja mówię, no wiem, że ci go wiszę. To mówi, no później odpal nagrywanie, to ja coś powiem. No i powiedział właśnie, widzowie, więc słuchajcie, w tym momencie zostawcie lajka, widzowie. piętnaście k lajków ile? trzy dni. I przy okazji, widzowie, kanał...
Trzy dni, trzy dni.
Kanał Puzonik wyświetla się wam w karcie na górze w tym momencie. Bardzo fajny kanał, polecam, bo tutaj jak widzicie dwa filmy dziennie, dużo fajnych rzeczy. Możecie suba mu zostawić i generalnie link macie w opisie, w karcie na górze. Ja takie deale rozumiem, ale widzowie, nie zawiedźcie mnie i dwieście koła mu teraz dowalcie.
Jeżeli stracisz, jeżeli ci piętnaście koła nie dobiją i dostajesz peta, który jest rzadszy niż Huge Hacked Cat w tym momencie i to w cholerę, to będę miał taką bekę z ciebie, stary!
Nie, no weź, nie, no.
Ja się zesram w gacie, stary. To był najdroższy pet, jaki kiedykolwiek. Słuchaj, miałem Huge Cata, miałem Huge Pumpkin Cata zbugowanego. Ten jest najrzadszy ze wszystkich tych petów. Złoty Huge Pet. Musisz trafić Huge Peta, trafić i jeszcze musisz trafić złotego. Czyli musisz ci zadziałać Magic Exy.
Dobra, widzowie, widzowie, dobra.
Szansa na to jest zerowa.
Widzowie, powiem wam tak, w tym momencie jestem w posiadaniu jednego z najrzadszych petów. Jeśli napiszecie mi w komentarzu swój nick z Robloxa, przy okazji jesteście na grupie Rury Yoshiego na Robloxie, to zostawiając lajka i pisząc swój nick, subskrybując mój kanał oraz kanał Puzonik, bierzecie udział w konkursie na dziesięć razy tysiąc Robuxów. dziesięć tysięcy widzowie Robuxów do zgarnięcia. Ja was przekupię, ja was przekupię. dziesięć tysięcy Robuxów widzowie do rozdania. Wystarczy być na grupie. Tutaj macie pokazane, jak dołączyć do grupy bardzo ładnie. Tutaj macie poradnik, jak zostawić lajka, jak zostawić suba z dzwonem u mnie na kanale, tutaj u Puzona widzowie, o tak ładnie, tutaj link macie też w opisie i tak dalej. No i komentarz widzowie o treści, a to se nick napiszcie z Robloxa swój, po prostu i tyle. I widzowie, nie dość, że pety będę losował, to dostaniecie taki pakiet pet plus Robuxy, tylko proszę zostawcie lajka, sub dla mnie, sub dla Puzona. Ja nie wiem, stary, ty najlepsze deale dajesz, naprawdę. Puzon na polskim YouTubie daje najpotężniejsze deale mi daje, naprawdę widzowie.
<laughs> Dla mnie też są najlepsze.
Ten pet może zostać w naszym ekwipunku, widzowie. Pokażmy temu frajerowi, że damy radę, bo ostatnio żeście mnie zawiedli, tyle wam powiem.
Stary, szarego, szarego nie daliście rady.
Mielibyśmy tam ty... Szale, szarego, żeście nie dali rady.
Ja naprawdę.
Weźcie widzowie, chociaż tego dajcie radę, ok?
Ja bym dał dwadzieścia pięć trzydzieści k, ale miałeś okradzione konto, to chcę ci pomóc wrócić.
Ja wiem, dziękuję, przyjacielu.
Ale wrócić tak wartością, że stary, No powiem tak, jestem biedniejszy teraz, ale mam nadzieję, że ci to zostawią.
Dobrze, widzowie. No nie, no to jest... Ty, to czekaj, to skoro wydane na tym koncie jest dwanaście tysięcy robuxów, mam Huge Pumpkin Cata, dwa razy Huge Forest Wywerny i Huge Festive Cata Golda, to ile to konto jest warte w tym momencie?
Nie wiem, ale sam Huge Pumpkin Cat jest w chole, w cholerę drogi, bo on już jest niedostępny długo i ludzie naprawdę chore sumy za niego dają. Złoty Huge Festive Cat, no ich dużo nie ma, myślę, że ze sto ich jest ogólnie overall i już nie będzie więcej.
O kurde, no.
No i te Huge Wywerny to za Robuxy to też są sporo warte. No nie wiem, no stary, no w tym momencie masz tak, że jakbyś sprzedał, no to myślę, <laughs> że już samochodzik można szukać.
Nie no, bez kitu. Dobra, widzowie, powiem wam tak. Jeśli nie, zostawi- nie zostawiliście lajka, to jesteście rurami zesranymi. Kto ma skórę, łapa w górę. Sub u mnie, sub u Puzona. I ja pozdrawiam. I naprawdę, patrzcie widzowie, ja wam dam przykład, ja wam dam przykład, ja wam pokażę coś. Ja wam pokażę, żeby was dupa zabolała w tym momencie. Patrzcie, ja wam coś pokazuję, co ja robię. Patrzcie, widzowie. Wchodzę sobie w grupę, co nie? Teraz groups. Wchodzę sobie w rury Yoshiego, widzowie. W ogóle bardzo ładne ubranka tutaj sobie możecie kupić. Polecam serdecznie, bo nawet koszulki za dziesięć robuxów. I przy okazji chciałbym przypomnieć, widzowie, też o tym, żeby followować mnie na Robloxie. Yoshi Inba, dajcie followa. Ok, dzięki, dzięki. No i słuchajcie, i patrzcie, co ja teraz robię, widzowie, bo to, co ja robię teraz, to podupiona akcja jest. Patrzcie, daję payout. Patrzcie, najbliższa, najnowsza osoba. Kotek jeden dziewięć dwa K. Daję tego typa, cyk. Aha, on jest za krótko w grupie. No to niestety, niestety, chłop nie dostanie. Dobra, na przykład załóżmy Wojtunio sześć. Czy Wojtunio sześć jest nowy na grupie, czy też nie? Wojtunio sześć. User is not member of the group. No to nie ma farta, widzowie. Ponownie, kolejna osoba, która nie ma farta. Olio Pro. Olio Pro, widzowie. On na grupie czy jest długo, czy nie? Proszę bardzo. I to ten człowiek dostaje? Uwaga, widzowie, wypłacamy mu tysiąc robuxów. To możecie być wy, widzowie. Like, sub. Tyle chciałem powiedzieć. Puzon, patrzcie, jaki ładny. Możecie mu zostawić suba. Dobrze.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, your triple coin boost.
<laughs>
No dobrze. No i ogółem ja pozdrowić chciałem, widzowie, dla was i powiedzieć, że psychy nie macie, żeby to wbić. Tutaj wyświetla się wam kanał Puzona. Proszę zostawić suba i w sumie o tym był ten odcinek. Pozdrawiam was, całuję w rączki i do widzenia dla was.
A ja życzę powodzenia.
No, dziękuję.
Siema!
Widzowie, wierzę w was, nie zawiedźcie mnie tym razem, błagam. <laughs>